Siemanko, z tej strony szary dziewięć.
I prost z Polski.
No ogólnie no to tak. Mam y, dużo grałem, nie miałem czasu na nagrywki. Grałem załóżmy w samochodzie. Popatrzcie na moje konto. Przed chwilą otworzyłem przypadkowo jednego brawl boxa. I dropnąłem Spike'a. Tutaj mam tak. Dziesiąta, siódma, siódma, szósta, czwarta, szósta i tak dalej. W sklepie dzisiaj sobie kupiłem tego. Mm.
Twardziela.
Twardziela właśnie kupiłem. Teraz rozegram swój pierwszy mecz z Spike'iem. Jak widzicie, mam na nim zero puszek.
A ja, ja ostatnio drop, yy, wczoraj wieczorem dropnąłem Star Powera do postaci Bull. Berserker.
A, je, a drugiego sobie kupił.
Naprawdę. No, drugiego kupiłem.
A ja na razie Berserkera nie kupuję. Tutaj mogę otworzyć teraz skrzynki wszystkie.
osiem gemów, o, to dobrze.
Nieźle. Wiecie? Bu, Penny. Okej. Tak. Ósma skrzynka. dwadzieścia cztery monety. pięć punktów do Dynamike'a i do Tika dziesięć.
Po pięciu skrzynkach sobie zagramy jeden mecz może.
No. Monety dwanaście monet, sześć punktów do Barleya, sześć do Karla. Kurde, żadnych bonusów tutaj nie ma. Ym, trzynaście monet, sześć do Bibi, dwadzieścia pięć do Nity. I na razie sobie zagramy jeden mecz na zadymie.
Nie, co sobie, to gram.
To nie gramy.
Graj, ból. Ja gram Bullem, ty grasz Spike'iem, dawaj.
Okej, zobaczymy jak się ułoży. Kurde, będzie zero puszek. Może nie będzie zbyt dobrze moim zdaniem. Jak fajnie było, gdyby ten typek miał Star Powera. Kurde, ale mam lagi.
No ja właśnie też.
Nie wiem dlaczego. O, trafiłem. Okej, jest dobrze. Nieźle się gra nawet Spike'iem.
Daj bombę.
Kurde, nie trafiłem.
Zabiłeś kogoś. Traficie to? Podaj.
Czekaj.
Podaj, masz mało życia.
Okej, no. Okej, brawo.
jeden zero. dwudziesta ranga.
<laughs> Ja tutaj zero.
Pierwsza ranga.
Pierwsza ranga, pierwsza moc i zero puszek. Ja jestem. Jak wygląda. Ale dużo ja zadaję. Po prostu mega dużo. O nie, ale nas zrobili.
No, dwa zero.
Brawo. To tak, dwa zero wygraliśmy.
Wygrana.
Ciekawe, jakich mieliśmy typów. A no zresztą zauważcie. sześćset puszek miał, ten miał pięćset, ten miał trzysta, ja zero. Możemy grać z nim jeszcze raz.
Dobra. W ogóle <laughs> już osiem pucharków.
Wow! Najlepsze jest to, że jak przegram, to nic nie stracę na razie.
Jak przegram, stracę siedem.
<laughs> No, no, no i to jest też trochę głupie. Czekaj, oni mają Spike'a? Nie, tak mi się wydawało.
Mają szelkę.
I El Primo i Dynamike'a.
No. Mają.
Pierwszy raz gram Spike'iem w życiu. Drugi znaczy, no przepraszam. Nie podawaj. Okej, zabiłem.
Zmarnował ulta.
Tu wow.
Nie, Frank, nie rozwalaj bramki, najgorzej. Jej. Dawaj. Masz cztery H P. Kurczę.
Kurde.
Minus siedem pucharków będzie.
Może. Mam nadzieję, że nie będziesz miał tylu aż.
Ja w ogóle przed chwilą otworzyłem letnią ofertę. To nic mi nie dropnęło.
Tak się wkurzył. Tak mi zazdrościł, że mi z Brawl Boxa dropnął Spike. A ja mu zazdrościłem, że że mu z Brawl Boxa dropnął Star Power.
No, w ogóle wczoraj wieczorem otw- otwieram jedną skrzynkę na szybko i nagle kręci się Star Power.
No szybko, bo graliśmy sobie razem. Nie, nie kręcił się od razu. Był pokazany. Spike'owi jest minus ma taki, że ma mało życia i mu się mega długo ult ładuje.
Nie no, ale co tam, da się przeżyć.
No, zresztą da się przeżyć, bo z drugiej strony zadaje dość duży damage, przynajmniej dla mnie. Dla mnie to jest duży damage dość.
Dawaj tego Dynamike'a.
Uff.
Dobrze, że nie miał ulta.
No. Ja mam ulta. Wszyscy zresztą mamy.
Podaj typie. Ale go zgasił akurat.
Trochę tam jej obrażeń za-, za-, zadałem.
Ja ciebie. Dobra, jest jeden jeden, przegrywamy. Jak ty to wyciągnąłeś?
Normalnie. Wywal ultem najlepiej. Albo nie, nie wywalaj, bo będzie dogrywka.
Czekaj.
Uff, okej.
Moja piłka.
Ja ich biorę na daleko.
Podanie.
Podaję.
W prawy. Co?
Nie no, spoko.
Widzieliście to? Nie ma gola.
Ten Frank ogarnie nawet.
Najgorzej. O kurde.
Dwie osoby nas oglądają. Będziemy sławni.
X D. Ale trafił to w słupek.
Jak on tu trafił? Minus siedem pucharków.
Ja zero. Wychodzimy. To tak. Może teraz otwórzmy sobie skrzynki. Chcesz? Rosu otwiera trzy skrzynki.
Dobra, ja otworzę. Może nawet... Ojejku. Monety, Barley, Rico. trzydzieści monet, cztery do Poco, sześć do Dynamike'a. Jejku, co to się dzieje? dwadzieścia jeden, dziesięć do Dynamike'a, dwadzieścia pięć do Jessie, trzy klejnoty.
Jest.
Puszczam. Mm,
Teraz ostatnia skrzynka i ja. Teraz ostatnią.
trzynaście monet, sześć do Rosy i siedem do Piper.
Tak jak, jak dropnąłem już...
Już ciebie zapraszam. Z tym zapuściłem.
Może ja ciebie zaproszę. Jest! Token Doubler. Myślisz, że Star Power, tak?
Nie.
Nie, bo tak się popatrzyłeś, tak.
Dobra, gramy. Ja może wezmę...
Zresztą jakbym... Może zagram na powietrznych fantazjach, ona jest dobra na Spike'a, z tego co wiem.
Nie, no dobra, dawaj.
Grajmy duo.
Nie, zagrajmy teraz.
Jeden meczek i gram może solo.
Może Megaboxa otworzymy.
No, raczej nie, ale może. No, naładowany Rico ma Star Power.
No ma.
I mają Star Powera, no i to tak będzie głupio wyglądało. Tak kurde zero, tak osiem puszek. I dwóch typów ze Star Powerami. Okej.
Dobra.
Fajnie wygląda, jak ten ogórek się kręci. Co nie?
No.
Tak śmiesznie to wygląda jeszcze, jak jest w trawie tej.
Dawaj! Ult! Dobrze. Bez Rika byście sobie nie dali rady.
Oh no. Oh no! Tun, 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 tun.
Uciekłam mu.
Tun, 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 tun. Mnie to ma na dwa hity, bo ja to kurde mam mega mało. Kurde.
No cóż. Ja może nie będę brał bóla, bo mam za wysoką rangę.
Okej, no to tak.
Nie trafił się, naprawdę.
Nie, nie trafił sobie do bramki, w sensie?
No nie trafił się.
Serio, kula Bibi ma mnie na dwa hity. Równe. To daje mi tysiąc dwieście.
Nie, ta Bibi po prostu jest ulepszona. Dość wysoko. Dawaj ich, Rico. Po co on zmarnował tego ulta?
Żeby go nie zabić.
Ma trzydzieści sześć H P. Ktoś tam kampi. No jak go zrobił?
Kulka Bibi zadaje mniej niż ona.
Dobra, dwa zero przegrywamy.
No nie. Szkoda, że ult Spike'a piłki nie może spowolnić.
Dla ciebie to jest nic, ale dla mnie to jest minus jeden pucharku.
No. Ja gram solo na razie. Opuszczę i gram solo. Jeden meczek solo może zagramy. Czekajcie, gdzie?
Solo czy duo?
Solo.
Mhm.
Sprawdzimy, jak idzie Spike'owi na
Dobra. To se grają.
tej mapie. To zaraz ci dam.
Ja sobie zagram z randomem zadymem.
O nie, ja lubię grać z randomem duo na tamtej mapie, to było super. O, tam też jest Spike, też na pierwszej mocy.
Czemu oni mają Crowa? Crow to jest moja ulubiona legenda i mi nic nie dropi.
Kurde, przegrałem. Dziesiąte miejsce. Jak ja dropnąłem Spike'a, mam go na tapecie nawet. To jest moja ulubiona legenda, którą zawsze chciałem mieć.
No, Szelka ma plaster.
O.
Dużo osób ma teraz plaster.
No tak, bo plaster to jest taki średni star power właśnie. Na trzy hity mam Piperkę, na trzy hity na blisko mam Piperkę. Tak może powiedzieć. A tutaj się pokampię, żeby mnie tylko nie trafiła. Ciekawe, jak ja długo rozwalam skrzynki. A Spike jest na blisko? Czy na daleko? O nie. No nie, zaawczyłem chwilę. O nie, to Piperka jednak żyje. Okej, jest dobrze, zabrałem jej parę psa. Przydałoby mi się...
Ale moje typy ogarniają. Ja w ogóle mam Star Powera.
O nie, tam się ktoś... Kurde, kampi.
Czemu oni tego nie strzelą? Nie, nie trafiłem sobie ultem. Najgorzej.
Okej, przejdę tutaj sobie.
Czemu ta szelka jest taka słaba?
Rozwa... Jest! Rozwaliłem, z... wraz z Piperką się steamowałem i rozwaliłem tego. Bibi z jedenastoma. Kurde. Teraz zagramy sobie następny tryb, w którym będzie zbior- w którym będą zbiory.
Na zbiory ona może być nawet na, on może być nawet spoko.
Spróbujemy, bo zresztą nic nie stracę, więc na razie chcę zdobyć gwiezdne żetony.
Nie, jak oni tego nie trafią.
Okej, zbiory są.
Dobra, ja
Tak czy siak nikt nie...
wygrałem.
Mhm, to dobrze. Okej. Co? Oni też mają Spike'a. Oni mają taki, sam, taki sam team jak my. Tick, Spike i Frank mają.
Może mają lepsze moce.
Może. Mam nadzieję, że nie. A może to my mamy lepsze moc. Tam Spike jest Polakiem, więc... Co? Porobili naszą trójkę. Czuję, że ten mecz przegramy, szczerze mówiąc. Spike'owi się nieźle trochę długo ładuje ta amunitionka.
Czemu?
No nie! Za jakie grzechy? Tamten Spike ma u nich nic.
Jaki fart! Piłka się zatrzymała perfekt na linii.
Mamy, mamy szansę z tym.
osiemdziesiąt H P mi zostało. sześćdziesiąt sześć.
Kurde! Okej! Frank, masz to wszystko. Uciekaj teraz, jeżeli pójdziesz z nimi na klepę, to ciebie zabiję po prostu.
Czemu?
Przegrywaliśmy mega dużo, zanosiło się, jakbyśmy mieli, kurde, przegrać ze sto do zera, a to nagle wygraliśmy.
Po co ten Frank zmarnował ulta?
Okej, wygraliśmy na zbiorach. Okej, wygraliśmy. Jest dobrze. Pierwsza moc, pierwsza moc, pierwsza, czwarta i druga. Ale oni mieli mało puszek. Dużo. Tak ja teraz gram sobie nagrodę. Może być nagroda, może być spoko.
Szczeliłem dwa jeden.
Okej, no to może wygramy. Jaka to jest mapa? Tam to jest dobra na snajperów, ale trudno. Jeszcze nic nie stracę, więc mogę grać do woli. Więc... Ile już trwa? szesnaście minut. To dość dużo.
Zeki Baran.
Czemu teraz dużo bardzo ma spajki? Na pierwszej randze na, przy, na przykład.
Hmm, bo może dużo osób otworzyło letnią ofertę.
A ja nie otworzyłem. Ale wyczajony, kurde. Czemu? Wygrywają trzy do zera. Takich słabych typów mamy w teamie. Oni się ciągle trzymają przy swoim respawnie. Oni mają coś takiego, że zarąbiście dużo zadają.
Mamy Leona w teamie.
Serio? Fajnie ci.
Chciałbym mieć Crowa, ale go nie mam.
A co, ktoś z nich ma kroła? Oli. Prosu.
Co? Nie.
Ktoś z nich ma kroła? Jest! Wygrywamy. Nie, sorki, jest remis. Okej, wygrywamy. Teraz tylko nie dajcie się ludzie.
Czemu Szelce się tak szybko ult ładuje? Szelka jest do bana.
Wiesz, co w ogóle znaczy do bana?
Tak.
Raczej O P powinno, powinieneś powiedzieć. Kurde, ale to źle wykorzystałem tego ulta. Okej, jest dobrze. Jest dobrze, wygrywamy. Jest, wygraliśmy. No i teraz otwieramy Big Boxa.
Dużo bardzo mam puszek, jak widzicie. Tyle zwycięstw mam. Okej, jedna mini skrzynka, tak zwana dla mnie. Ja to nazywam mini skrzynka. Big box, oby coś... No, a tam nic nie ma.
Nie, przegramy to.
Jest! Jin! Ja pierdzielę, ale dzisiaj mam szczęśliwy dzień. Ja pierdzielę, legenda i mythic.
Ja dzisiaj nic nie dropnąłem.
No, on ma taki...
Ja dzisiaj mam takiego niefarta.
A ja dzisiaj mam takiego farta. Jest. Zawsze go chciałem mieć. Zawsze mi się wydawał taki mega dobry. Teraz zagramy sobie meczyk Jinem. O nie, Crow tam jest. O nie, Crow! I Pam. Nie, nawet Power Cubesów nie ma. Kurde, ale kurde, mam fokusa. Ale się wszyscy na mnie sfokusowali. To tak. My kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Teraz będę starał się robić odcinki trochę częściej. A na razie to cześć.